Właściwości kwasów karboksylowych. W części pierwszej mówiliśmy o zmianie właściwości w zależności od długości łańcucha, o dysocjacji kwasów karboksylowych oraz o wskaźnikach, a także o reakcjach spalania. W tej części powiemy sobie, z czym reagują niższe kwasy karboksylowe. I niższe kwasy karboksylowe reagują z metalami. Weźmy sobie kwas mrówkowy reaguje z metalem, z sodem. Jak widzimy, sód wypiera wodór z grupy karboksylowej. Zawsze tak będzie, jeżeli metal będzie reagował z kwasem karboksylowym, będzie wypierał tutaj wodór i wchodzi na jego miejsce. Wyparty wodór nam się tu wydziela w postaci gazu, ale musimy dać mu dwójkę, bo to jest gaz i występuje w cząsteczkach dwuatomowych. W związku z tym reakcja zaszła, ale musimy ją uzgodnić, bo nie zgadzają nam się lewa z prawa strony. Tu mamy 3 wodory, tu mamy 2 wodory. Zróbmy po tej stronie 4, żeby było parzyście. Wtedy tu damy też dwójkę i też będziemy mieć 4. Więc damy tutaj dwójeczkę i mamy po tej stronie 4 wodory. W związku z tym tu musimy zrobić też dwójkę, żeby też były 4 i tu dać dwójkę, żeby były 2 sody, bo sody też nam się tutaj podwoiły. I w ten sposób uzgodniliśmy tą reakcję. I w wyniku takiej reakcji metalu z kwasem karboksylowym powstaje sól i w tym przypadku, skoro to jest sól kwasu metanowego, to jest to metanolan, konkretnie sodu lub mrówczan sodu i jest to sól. Ale weźmy sobie teraz z metalem dwuwartościowym. Sytuacja tutaj troszeczkę będzie wyglądać inaczej, z tego względu, że sód był jednowartościowy jak wodór i wchodził tu sobie na jego miejsce. Magnez robi to samo, ale magnez jest dwuwartościowy, a tutaj ta reszta, co pozostaje po wyparciu wodoru, jest jednowartościowa. W związku z tym musimy wziąć je dwie. No i wodór w postaci cząsteczki dwuatomowej. Teraz musimy sobie uzgodnić tą reakcję. Od razu widzimy, że tutaj jest dwa razy wzięte, więc tutaj też musimy dać dwójeczkę.
I co nam tutaj wyszło? Wyszło nam, że już nam się wszystko zgadza. Ilość wodorów, magnezów, więc tutaj mamy 3, 4 wodory razy 2 jest 8, tu mamy 3 razy 2, 6 i tu 2 jest 8, 1 magnez, 1 magnez. Tleny też nam się zgadzają, tu są dwa tleny podwójnie, tu są dwa tleny podwójnie. Więc w ten sposób kwasy karboksylowe reagują z metalami. I co nam tu powstaje? Znowu powstaje nam sól. Tam był metanolan, bo mieliśmy tutaj sól kwasu metanowego. Tutaj mamy etanolan, bo to jest sól kwasu etanowego. Etanola czego? Magnezu lub octan magnezu, bo to jest też kwas octowy. I to jest oczywiście także sól. Kwasy karboksylowe reagują też z tlenkami metali. I weźmy sobie kwas octowy z tlenkiem miedzi, w wyniku czego metal, czy sam, czy z tlenku, będzie wypierał tutaj ten wodór i będzie podobnie jak magnez tutaj wchodził na jego miejsce. I miedź też jest dwuwartościowa. Widzimy tutaj po tym tlenku. Tlen jest dwuwartościowy i miedź jest dwuwartościowa, bo tutaj na dole nic nie ma. W związku z tym też musimy to CH3COO wziąć dwa razy, gdyż miedź jest dwuwartościowa. Ale w przypadku reakcji z samym metalem wypierany był wodór. Ale tutaj wodór jest wypierany, ale mamy też tlen, przecież on nie zniknie. A jak się plącze tlen z wodorem, które bardzo lubią ze sobą reagować, będziemy mieć wtedy zawsze tutaj wodę. W przypadku reakcji magnezu z kwasem wydzielać się oprócz soli będzie wodór, a w przypadku tlenku z kwasem oprócz soli będziemy mieć tutaj wodę. Uzgadniamy reakcję, żeby nam się tutaj lewa z prawą zgadzała i mamy reakcję kwasu karboksylowego z tlenkiem metalu. Kwasy karboksylowe reagują także z zasadami lub wodorotlenkami amfoterycznymi. My się tutaj zajmiemy reakcjami z zasadami. W przypadku reakcji z zasadami kwasy karboksylowe niższe to kwasy. Skoro reagują z zasadami, mamy do czynienia z reakcjami zobojętniania.
Zasadą sodową. Widzimy tutaj, co tutaj się będzie działo. Sód wypiera ten wodór, wchodzi na jego miejsce, tak jak było tam wcześniej, a OH z grupy wodorotlenowej łączy się z tym wodorem wypartym, no i mamy wodę. Typowa reakcja zobojętniania, gdzie powstaje sól i woda. Zapisz, skoro to jest reakcja zobojętniania, zapiszmy sobie ją w postaci jonowej. W postaci jonowej, czyli to, co dysocjuje, piszemy w postaci zdysocjowanej i w związku z tym my wiemy z części pierwszej, jak dysocjują kwasy karboksylowe. Dysocjują w ten sposób. Wiemy z lekcji z zasad, jak dysocjują zasady. Dysocjują w ten sposób. No i tutaj też sól tegoż kwasu będzie dysocjowała w ten sposób, że metal będzie jonem dodatnim, tak jak tutaj, a tak jak dysocjował kwas, tak tutaj będzie w soli, czyli CH3COO- plus Na+ i wydzieli nam się woda. Widzimy ewidentnie zapis skrócony reakcji zobojętniania, gdzie jony wodorowe, kationy wodoru z anionami OH- tworzą wodę. I mamy doświadczenie z zobojętniania. Widzimy tutaj, że mamy wodorotlenek sodu z fenoloftaleiną. Po co nam fenoloftaleina? Żeby nam pokazać tutaj odczyn, że jest zasadowy. Dolewamy kwasu, w wyniku czego widzimy, że roztwór się odbarwił. Skoro roztwór się odbarwił, zniknął odczyn zasadowy, czyli kwas octowy zobojętnił wodorotlenek sodu. I mamy obserwację tego doświadczenia, tak jak mówiliśmy, po dodaniu kwasu octowego do NaOH z fenoloftaleiną nastąpiło odbarwienie roztworu, a wniosek, że zaszła reakcja zobojętniania.